W życiu zakochałem się kilka razy. W mojej przyszłej żonie, w Las Vegas oświetlonym nocą, w Bieszczadach jesienią, w mojej pracy i w tym domu. Serio. Fajne to jest. O, już jesteś, nie zauważyłem cię. Właśnie bawiłem się inteligentnym systemem zarządzania. Możesz nim sterować roletami zewnętrznymi, oświetleniem w domu i na zewnątrz, alarmem, bramą, absolutnie wszystkim. Chodźcie do kuchni. Mamy tutaj blat wykonany ze spieku kwarcowego, odporny na plamy, zabrudzenia, uderzenia. Możesz każdą potrawę bez problemu tutaj wykonać i na pewno nic po niej na tym blacie nie zostanie. Prestiżowa zabudowa Gaggenau. Fani kuchni dobrze wiedzą, o czym mówię. W jadalni mamy starannie wykonane włoskie krzesła, do tego spiek kwarcowy. Kącik telewizyjny, skórzana sofa, na której wygodnie obejrzeć swój ulubiony serial, ale o tym porozmawiamy jeszcze później. Czas na łazienkę. Ta piękna zielona ściana to chrobotek reniferowy. Zobaczcie, jak dodaje blasku tej łazience. Wanna Inbani, armatura Hansgrohe, ale tutaj nie chodzi o to, ile kosztowało to pieniędzy. Zobaczcie, jak to wszystko jest przegenialnie skomponowane. Gabinet. W gabinecie w 100% możesz oddać się swoim projektom. Włączasz klimatyzację, przynosisz sobie dobrą kawę z kuchni i możesz pracować. Czas na sypialnię. Zdecydowanie przytulną. I garderoba. Musicie ją zobaczyć. Wow, ile tu jest miejsca. Zobaczcie, jak kapitalnie te drzwi chowają się w ścianie. A teraz pokażę Wam moje ulubione miejsce. Przechodzimy do serca rozrywki w tym domu. Wyobraź sobie, że zapraszasz swoich najlepszych przyjaciół i przy dobrym trunku z kostkami lodu z własnego minibaru, który masz na miejscu, zapadacie się w sofę i oddajecie się seansowi z projektora 4K. <laughs> Tak się rozmarzyłem, że zapomniałem o trybie kinowym. Czy można chcieć czegoś więcej? Ten dom jest zaprojektowany jak w szwajcarskim zegarku. Nie czekaj, bo czas nie czeka i ktoś uprzedzi cię z zakupem. Zapraszam na prezentację. Dawid Pajerski.